Nora ruszyła już jakąś godzinę dobrą przede mną, także w miarę się wyspałem, ale wymieniliśmy się kontaktem, także myślę, że po drodze gdzieś się tutaj złapiemy. Cześć! Melduję się znowu na trasie po sześciu dniach. Patrz. Także wszystko fajnie, spokojnie. Zmieniamy filozofię i idziemy do przodu. No i tak doszliśmy sobie razem do schroniska na Hali Krupowej. Tu spędziliśmy noc. Było bardzo kameralnie, bardzo sympatycznie, nie było dużo turystów. Także w miarę się wyspałem. Nora ruszyła już jakąś godzinę dobrą przede mną, ale wymieniliśmy się kontaktem, także myślę, że po drodze gdzieś się tutaj złapiemy, ponieważ naszym celem jest dzisiaj Rabka Zdrój, czyli trzydzieści kilometrów od schroniska na Hali Krupowej.
Po opuszczeniu schroniska trasa prowadziła górskim grzbietem przez las. Momentami odsłaniał on piękne widoki na lewą lub prawą stronę. Cały czas zachwycałem się odległym widokiem Tatr.
W Bystrej Podhalańskiej zrobiłem drobne zakupy w miejscowym sklepie. Zjadłem drugie śniadanie i dalej w drogę. Po godzinie dotarłem do Jordanowa. Tu większe zakupy i dłuższa przerwa. Następnie szlak zaprowadził mnie do Wysokiej, na cmentarz żołnierzy z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, ofiar bitwy pod Jordanowem. Miejsce to głęboko mnie poruszyło. Po dłuższej chwili ruszyłem dalej w kierunku Rabki. Przygoda z agresywnym psem oraz przejście pod Zakopianką zdecydowanie urozmaiciły moją wędrówkę. W międzyczasie Nora poinformowała mnie, że idzie jeszcze za Rabkę. Życzyłem jej zatem powodzenia, a sam udałem się na zasłużony posiłek i nocleg. Nie miałem już więcej zobaczyć mojej towarzyszki podróży. Nawarstwiające się zmęczenie, wiele przeżyć i emocji. Potrzeba nabrania dystansu i zmiany filozofii. Poranek miał przynieść decyzję o powrocie do domu.
Cześć. Melduję się znowu na trasie. Po sześciu dniach wróciłem. Wróciłem do Rabki Zdroju, by kontynuować swój marsz. Miało być krócej, miało być około trzech dni, ale niestety na drugi i trzeci dzień zaczęły mi dokuczać bóle w dolnej części pleców do tego stopnia, że nie mogłem się schylić. W związku z tym potrzebna była intensywna terapia, którą e, dokonałem w domu, a więc były masaże, było naświetlanie promieniami ultrafioletowymi, e, były maści, były ciepłe kąpiele, e, no i były też tabletki. Tak więc dzisiaj już odnowiony, cały zdrowy, wypoczęty. Po sześciu dniach wracam. Dzisiaj króciutki odcinek. Zacząłem dzisiaj w Rabce, tak jak powiedziałem, około godziny czternastej. Autobus troszkę dzisiaj się spóźnił, ale i tak mam dobry czas. E, idę dzisiaj do schroniska na Turbaczu, gdzie mam już zarezerwowany pokój. E, po drodze sobie zjadłem obiadek w Starych Wierchach jakąś, jakieś czterdzieści minut temu. A droga jest taka lekko pod górę, także na sam raz na początek te piętnaście kilometrów. Ludzi nie było za dużo, e, także spokojnym marszem planuję być około godziny dwudziestej, myślę, że nawet przed, e, w schronisku na Turbaczu. Także wszystko fajnie, spokojnie. Zmieniamy filozofię i idziemy do przodu. Na razie.
Tak więc wróciłem. Wróciłem z mocnym postanowieniem ukończenia szlaku. Około godziny trwało łapanie właściwego tempa i ponowne przyzwyczajanie organizmu do stałego wysiłku. Szlak sprzyjał temu procesowi, łagodnie wznosząc się i ułatwiając wędrówkę licznymi płaskimi odcinkami. Postoje w bacówce na Maciejowej i obiad w schronisku Stare Wierchy połączone z rozmowami z napotkanymi turystami były kolejnymi pozytywnymi chwilami. Pod koniec dzisiejszej wędrówki, korzystając z pięknej pogody i dobrego tempa, zszedłem jeszcze ze szlaku, aby zobaczyć ołtarz szałasowy pod Turbaczem. Miejsce, w którym w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku mszę odprawił Karol Wojtyła. Nie dająca się ująć w słowa atmosfera pustego szczytu Turbacza, namalowana zachodzącym słońcem, była idealnym podsumowaniem dnia, który szczęśliwie zakończyłem w schronisku na Turbaczu.
Poranek w schronisku na Turbaczu był spokojny i rutynowy, chociaż niezbyt wczesny. Śniadanie, pakowanie, ogarnięcie kolejnego noclegu. Na trasę wyruszyłem około godziny dziewiątej. Pogoda sprawiła kolejny sympatyczny prezent, więc wędrówka nie mogła być nieudana. A ta prowadziła dziś grzbietem Gorców, zatem fantastycznych widoków nie brakowało. Szczególnie monumentalnie prezentowały się bardzo oddalone Tatry, otulone w górnych partiach chmurami, z wybijającymi się Rohaczami, Świnicą i Gerlachem. Bliżej lśniło odbijającymi promienie słoneczne wodami jezioro Czorsztyńskie. W pierwszej części trasy mijałem kilka razy turystę, który szedł w tą samą stronę. Zamieniliśmy kilka słów. Później wędrowałem już samotnie, napotykając sporadycznie turystów z naprzeciwka. Trasa falowała, góra, dół, lecz nie były to jakieś trudne odcinki. Prawdziwym sprawdzianem kondycji było za to podejście pod Lubań, na którym czekało jeszcze sto trzydzieści osiem schodów wieży widokowej. Nagroda była jednak warta wysiłku. Powiedzieć, że widoki zapierały dech w piersiach, to nic nie powiedzieć. Morze gór, jak okiem sięgnąć. Po pobycie na wieży udałem się do pobliskiej bazy namiotowej, w której zostałem poczęstowany herbatą. Rozmowa z jej gospodarzem umiliła mi przerwę. Miejsce to jest naprawdę warte polecenia. Ostatni dziś odcinek, droga do Krościenka, przebiegła sprawnie. Na miejscu zrobiłem zakupy, a następnie małą ucztę przed sklepem. Świetnie mi było w tym miejscu, kiedy tak siedząc z całym dobytkiem obok, spokojnie pochłaniałem jabłko i popijałem sokiem. Wolność i prostota istnienia to chyba poczułem w tym momencie. Dzień zakończyłem w karczmie Dunajec, zajadając burgera Drwala i popijając piwko. Następny dzień zapowiadał nowe przygody.
Z żalem opuszczałem Krościenko. Miejsce to napełniło mnie pozytywną energią, niezwykle potrzebną podczas długiej wędrówki. Przez bite cztery godziny szlak mozolnie prowadził w górę, z coraz większym nachyleniem, zmuszając mnie do większego wysiłku i kilku niecenzuralnych słów pod jego adresem. Krótko przed schroniskiem na Przehybie trasa przebiegała już dość płasko. W schronisku tradycyjna pieczątka, obiad, chwila odpoczynku i marsz! Z kolejnymi kilometrami zaczęły odsłaniać się coraz to nowe widoki. Z oddali zobaczyłem swój cel. Najwyższy szczyt Beskidu Sądeckiego, Radziejową, którą też wkrótce zdobyłem. Na szczycie znajduje się wieża widokowa. Bez chwili wahania wdrapałem się na jej górę. A tam po prostu odlot. Górski pejzaż po horyzont. Po nasyceniu się pięknymi widokami i chwili odpoczynku dalszy marsz. Droga prowadziła już prawie tylko w dół. Minąłem Wielki i Mały Rogacz oraz Niemcową. Po drodze mogłem też zobaczyć ruiny dawnej szkoły wiejskiej. Miejsce to zostało opisane przez Marię Kownacką w utworze Szkoła nad obłokami. Końcówka trasy to ucieczka przed burzą, która przewalała się przez nieodległą Dolinę Popradu. Ciemne chmury i odgłosy piorunów zbliżały się niepokojąco szybko. Ale na szczęście wszystko przeszło bokiem. Korzystając zatem z łaskawości aury, spokojnie doszedłem do Rytra i zrobiłem zakupy w miejscowej Biedronce. Przy okazji odbyłem rozmowę z dwoma turystami, także idącymi G S B. W agroturystyce, w której byłem gościem, zostałem przyjęty iście po królewsku, za co jestem niezwykle wdzięczny.